Cześć, tu Alex. Alex testuje kolejny produkt, który wytestowałam z tej kolekcji Centella, Madagaskar Centella. Jest krem do twarzy, krem regenerujący. I co mówi o nim producent? Jest to krem z myślą o cerze suchej, odwodnionej, z zaburzoną warstwą hydrolipidową, siedemdziesiąt dwa procent ekstraktu z wąkroty azjatyckiej, nawilża, wzmacnia i wygładza skórę. W połączeniu z ceramidami skutecznie odbudowuje jej naturalną barierę. No i ogólnie ja na punkcie kremów mam szajbę. Wygląda on smacznie dla skóry, tak bym to ujęła. Zobaczcie, jest taki bardzo żelowy, wodnisty, więc bardzo delikatny, bardzo to, co ja lubię. I szczerze mówiąc, nie mam do niego zarzutów, oprócz tego, że mam lepsze. <laughs> Mam lepsze, które na pewno Wam pokażę. On jest bardzo delikatny, bardzo łatwo wchłaniający, ale bardzo też delikatnie nawilżający. Zostańcie ze mną, w następnym filmiku podsumuję Wam i powiem, co myślę o tych produktach i który dla mnie jest najlepszy. Pozdrawiam, Alex testuje.